Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać zakupy, jakie udało mi się zrobić w ostatnich, w przeciągu ostatnich dwóch miesięcy, jeżeli chodzi o ubrania. Nie ma tego dużo, ale postanowiłam, że to oddzielę, ponieważ nie chciałabym tego wszystkiego mieszać, a też nie chcę robić zbyt długich filmików. Więc może już zaczniemy, bo powoli słońce zachodzi i zaraz znowu będzie e, mijanie się światła ze mną, co nie za bardzo bym chciała, żeby miało miejsce, więc może zaczniemy od biżuterii, ponieważ kupiłam tylko jedno, jedną Jedną rzecz z biżuterii. Jest to naszyjnik z H and M-u, zapłaciłam za niego trzydzieści złotych. To jest taki naszyjnik. Może mogę powiedzieć, że trochę podobne naszyjniki są teraz w, H w Zarze, tylko oczywiście są troszeczkę bardziej rozbudowane i tamte naszyjniki kosztują sto złotych, natomiast te, za, tego, za, za ten e, zapłaciłam e, trzydzieści złotych i kupiłam go z myślą o swetrze, który także kupiłam w H and M-ie. To jest taki sweter. To jest taki zwykły, habrowy, krótki sweter, ale z tym naszyjnikiem naprawdę wygląda rewelacyjnie, ponieważ te kolory ze sobą kontrastują i takiego zwykłego swetra stylizacja naprawdę wygląda rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o kolejną rzecz, to kupiłam narzutkę w kolejnym kolorze. Nie wiem, czy pamiętacie, ale mam taką habrową. Teraz kupiłam zwykłą czarną, którą też już mogłyście zobaczyć w Outfit of the Week z Londynu. Jest to narzutka z Moschino. I ona kosztuje chyba sześćdziesiąt złotych albo siedemdziesiąt. Ja jestem z nich bardzo zadowolona, bardzo fajny materiał, nie gniecie się, bardzo dobrze się w nich chodzi i ja naprawdę jestem z nich bardzo zadowolona. Kolejna rzecz to kurtka, którą kupiłam przed wyjazdem do Londynu, ponieważ ja zawsze chciałam mieć skórę, natomiast jakoś nie widzę siebie w tych takich kurtkach, ale zdecydowałam się w końcu na kurtkę ze Stradivariusa. I ona wygląda tak, też już ją mogłyście zobaczyć w Outfit of the Week. Tutaj jak widzicie ma ćwieki. One są złote, wszystkie tutaj detale są właśnie w kolorze złotym. Tutaj z tyłu są jeszcze takie zapięcia. To najmniej mi się podoba, ponieważ dla mnie to jest już troszeczkę za mocno odjechane, bo jednak no ja aż taka ostra nie jestem. Ale tutaj ma, tutaj ma zamek, na rękawie też ma zamek, który też do końca mi się nie podoba, ale ogólnie jeżeli chodzi o kurtkę, bardzo fajnie się w niej czuję i no ja jestem z niej bardzo zadowolona. I często pytały się, bardzo dużo, wiele osób pytało się mnie pod filmikiem, za, za ile ją kupiłam. Ona kosztowała trzysta złotych, bardzo dużo, jeżeli chodzi o kurtkę, natomiast mam nadzieję, że starczy mi przynajmniej na dwa sezony i kupiłam ją w Stradivariusie niedawno, bo też się mnie o to pytałyście.
I jeżeli chodzi o buty, teraz wszystko zobaczcie to, co miałam w Londynie. Bo teraz zobaczycie lordsy, które kupiłam na stronie sequin shoes kropka p l. I ja za nie dałam chyba osiemdziesiąt złotych. I one, jak widzicie, już trochę widać, że są noszone. Ale musicie mi to wybaczyć. I one są, te wszystkie ćwieki są w kolorze złotym. Na razie nic mi nie odpadło, na razie wszystko jest ok, zobaczymy, jak będzie później. I kolejne buty to są lity właśnie z tego samego sklepu, czyli z Sequin Shoes. Ja je zakupiłam już dosyć dawno temu, ale ostatnio Wam nie pokazywałam, więc postanowiłam, że teraz Wam je pokażę. Kosztowały w granicach stu pięćdziesięciu złotych. I wiem, że nie, albo niektórym Wam się, nie, niektórym z Was się bardzo spodobają, albo uznacie, że są koszmarne. Tak jak sądzi moja mama. Ale ja uważam, że one są fajne, bardzo dodają charakteru i pazura każdej stylizacji. Często mogłyście zobaczyć na moim blogu. Jeżeli chodzi o wygodę, na pewno nie zdecydowałabym się ich ubrać na zakupy, ale na spacer czy tak na co dzień, jeżeli wiecie, że za dużo nie będziecie chodzić, no to myślę, że spokojnie dacie radę, bo jak widzicie, widzicie, one nie są wcale tak wysokie. Ogólnie obcas wynosi chyba dziewięć centymetrów już po odjęciu tych platform i, i tutaj tego obcasa. Więc ogólnie są ok. Wykonanie może nie jest najlepsze, ale no nie będę narzekać. I ostatnia para butów. Kupiłam je dzisiaj. I są to buty z C C C. Jedna z Was widziała mnie właśnie podczas kupowania, więc bardzo pozdrawiam, jeżeli mnie oglądasz tym razem. I są to buty, aha, już mówiłam, z C C C, z tej serii od Lasockiego. Te buty, zakochałam się w nich już od pierwszego wejrzenia. Kiedy je zobaczyłam, wiedziałam, że muszą być moje. Wczoraj byłam w Zielonej Górze i miałam zamiar je tam kupić, natomiast kiedy dowiedziałam się, że ich tam nie ma. I poprosiłam panią, żeby zobaczyła, czy w Żarach są. I powiedziała, że w Żarach też ich nie ma, więc ja po prostu byłam załamana, byłam taka zła, bo chciałam już je kupić. Ale stwierdziłam, że nie, pójdę do, do, do tego sklepu w Żarach i sama muszę osobiście to zobaczyć. Okazało się, że były dwie pary. Więc no ja byłam bardzo szczęśliwa. I kupiłam sobie właśnie kozaki już na zimę. Co prawda one są bardzo drogie, bo kosztowały mnie dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Ale jest to prawdziwa skóra, są bardzo wygodne i bardzo, bardzo ciepłe. I one wyglądają tak. Na pewno będziecie mogły je zobaczyć w wielu stylizacjach zimowych, bo to są moje jedyne takie kozaki, oprócz tych um, emu z Heavy Duty. Um, I powiem Wam, że mojej mamie tak samo, tak strasznie się spodobało, że kupiła sobie takie same, więc teraz będziemy miały takie same kozaki. Um, ale no jak możecie zobaczyć, one są strasznie ciepłe, całe tutaj nawet od środka są e, wyściłane tym takim miśkiem. Mam nadzieję, że będą takie wygodne, na jakie wyglądają i po pięciu minutach, no uznałam, że są wygodne, natomiast jak wiecie, po całym dniu będę mogła stwierdzić, czy faktycznie są wygodne, czy nie.
Um, tak, i to wszystkie, kochani, zakupy. Już nic więcej chyba nie kupiłam. Przynajmniej mam taką nadzieję, bo znowu jak coś zapomniałam, to chyba się potnę. E, dziękuję już Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli chcecie, napiszcie mi na dole, co Wy ostatnio, co Wam ostatnio udało się kupić. E, czy macie już może jakieś rzeczy zakupione na jesień czy na zimę, bo jak widzicie, ja już się zaopatruję na zimę. Więc napiszcie mi w komentarzach. Chciałam się Was zapytać jeszcze o jedną rzecz, ponieważ w ostatnich, um, ostatnim czasie miałam bardzo dużo czasu wolnego i siedziałam y, dosyć dużo na YouTubie i na zagranicznych filmikach, na, za, na zagranicznych kanałach znalazłam filmiki, um, w których prezentowano, pro, prezentowana była y, dana para obuwia. Czyli no tak dokładniej było omawiane wszystko i było pokazane, jak to wygląda na stopach. I ja myślałam też, że może bym zrobiła coś takiego, że mm, do tego jeszcze dołożyłabym jakieś tam stylizacje. Napiszcie mi, czy coś takiego chcecie zobaczyć i oczywiście zrobiłam to z tymi butami, które ostatnio zakupiłam. Jeżeli coś takiego Was interesuje, to oczywiście piszcie mi to w komentarzach i ja wtedy coś takiego Wam nagram, ponieważ myślę, że to jest taka fajna, em, fajny sposób pokazania właśnie obuwia, plus jeszcze e, moja inwencja, czyli pokazanie Wam jakiejś em, stylizacji właśnie z tymi butami. Więc jeżeli coś takiego Was interesuje, to proszę dajcie mi o tym znać. I ja już dziękuję bardzo za oglądanie i dziękuję bardzo, że spędziłyście ze mną, spędziliście ze mną ten czas i trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!